Siemaneczko widzowie, z tej strony Milusia Toca, a dzisiaj robię znowu tą historyjkę dokończenia drugą część, jak mama kupuje lody. I sorry, bo tutaj było ogólnie zrobione tak, że mama miała torebkę w tej torbie, w tej reklamówce, nie? Ale mi się ta reklamówka jakby ona zamknęła i teraz jak próbowałam ją otworzyć, to nie mogłam i dlatego ona nie ma portfela i będzie miała ta mama inną torebkę już na zawsze, inny portfel i jeszcze inny telefon. No ale dobra, już bez przedłużania zaczynamy. Dobra, jestem. Ja otworzę. Dobra. Już chwila. Okej. Okay. Masz, weź ten. Tylko daj mi mój portfel. Który dla mnie? Który chcesz, tylko nie te łapkowe. Dobra. Mam lody. Jadę na górę. I jeszcze sorry za dźwięki w tle. Dobra. Chodź, Kubuś. To będzie mamy telefon, a to portfel. Tu. Co tak mało ciuchów mam? Aha, bo tu mam na górze jeszcze. Biorę się w tym. Dobrze, wyjmę już, kochani. Dajmy ci czapeczkę. Czekaj, to w moim pokoju masz. Chodź, pojedziemy sobie.
Dobra. Jest. To dla mnie. Dla ciebie. Dla ciebie. Dla ciebie, tata. Czekaj, czekaj, czekaj. Już pilot. Czekaj. I dla mnie. Tylko czekaj, bo ja mam pieska. Ja tu siedzę. Ty tu? Ja tu. Dobra. Ale pyszne te lody. No. My mamy w rożku. Z mamą. Oj, czekajcie. Bo tu się to zrobiło. Ja tu mogę usiąść, mama, a ty. Co tam? No, dobra. Dobra, czekaj, ja wezmę to przestawię. Mama, gdzie mogę to przestawić? Tu połóż, tylko przesuń to. Czekaj, to trzeba tu. Mogę zapalne światło, bo ciemno. Aha. Tu zapalone. Te zabawki tu dziewczyn. To tu. To tu. Dobra. Ej, no. No czekaj, cały czas jakieś tu tam. Tu szklanki. To jedno i to. To. Pyszne te lody. No. Ja widziałam na TikToku, że da się takie, jak ja miałam zrobić łatwo, za prawie darmo. Dobra.
Wieczorem. Dobra dziewczyny, wy już chyba spać musicie iść, bo jutro idziecie do przedszkola. Dobra, to my pójdziemy na górę. A musimy się kąpać? Oczywiście, że tak, dziewczyny. Co w ogóle? Bo bardzo dawno się nie kąpałyście. Nie wiem czemu. A możemy zjeść kolację? Dobra, ale jak się wykąpiecie? Dobra. To ja zostanę na dole. To już pójdziecie. Mhm. Ja się kąpałam wcześniej. Bo wiedziałam, że niedługo spać idziemy. Co chcecie w ogóle? No nie wiem, byle co. Dobra. Ale to zaraz wam zrobię. I znasz tą piosenkę Pola? Lollipop, lollipop. Tu, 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 tu. No znam. Kąpiemy się razem. No możemy przecież. Czekaj, bo tu chyba my mamy ręczniki. Czekaj. Jakieś czepki, ręczniki mamy i taty. Tu tata mamy. Jakieś szlafroki. No i dla nas oczywiście nie ma. Gdzieś jest na bank. Tylko nie wiem gdzie. A nie, bo my ten, dobra. My nie mamy w łazience, tylko w naszym pokoju. Tu. Pieluszki. To moja i to twoja. Da, w sumie. Chodź. Dobra, woda nalana. Czekaj, tylko aparaty weźmiemy tu, jakby. Nie, czekaj, bo się w to jakby wzięło. Nie. Najgorzej. Opa. Tu ręczniki. Kurczę, bo raz grzebałyśmy teraz trochę. To tu. I tu aparaty. Dobra, chodź. Czekaj, weźmiemy to, odłożymy tu na razie. Ja głowę muszę umyć. To ty zaraz umyjesz, bo najpierw ja się wykąpię, wyjdę i ty sobie głowę umyjesz. Dobra, umyłam się. Ja też. Masz płyn na głowę. W sumie ja też umyję. To możesz ty pierwsza. Dobra. Ja tu posiedzę i poczekam. Dobra. Najpierw umyję. Zapukam.
Teraz ten płyn. I zmyję. Dobra. Masz. Dzięki. Ja tak samo, hop. Jeszcze. Ja dwa razy zawsze myję. No, ja raz. Dobra, czekaj, tu zrobimy jakiś porządek. Mama się wkurzy. No. Jak zwykle zawsze mama jest zła. Tu, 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 tu i tu. Dobra. Ale potrzebujemy i tak. Ja się wytarł. Ja też. I głowę. W ogóle musimy sobie wziąć te. Wiesz co. Dobra, dawaj tu gdzieś poszukamy jakieś. Tu mamy takie dwa kompleciki. Ten jest mój,
Na moim kanale i dzisiaj będziemy prezentów z okazji Dnia Chłopaka, który jest za 2 dni.
a ten twój.
Postanowiłam, że zamiast jednego zwykłego prezentu przygotuję dla niego 24 prezenty, które będą jeszcze 24
Dobra. Jeszcze tylko zęby trzeba umyć. Ale to po kolacji.
do niego wielką kulą z karteczkami.
Chodź.
On będzie losował sobie jeden prezent, a my będziemy go z tej oto wielkiej torby.
Dobra.
Jest tutaj trochę trolli, ale też życzeń do spełnienia. Sami zobaczycie. A na końcu największa niespodzianka, więc oglądajcie ten odcinek do samego końca i wszyscy chłopacy, którzy chcieliby dostać prezent z okazji Dnia Chłopaka, zostawiają teraz łapeczkę w górę, a dziewczyny, które życzą chłopakom wszystkiego najlepszego, zostawiają suba z dzwonem, a my bez przedłużania idziemy w kręgach świątecznych. Okej, jest już z nami Farell.
Siema.
W przepięknej koszulce Pixie Shop z nowej kolekcji, która niedawno pojawiła się na sklepie, więc pierwsza niespodzianka jest dla wszystkich chłopaków, którzy oglądają ten odcinek.
A to nie czekają niespodzianki dzisiaj?
No, ja najwidoczniej pierwszej dla wszystkich. Z kodem JJ do końca dnia macie 10% zniżki w sklepie Pixie Shop, do którego link znajdziecie w opisie, a na stronie znalazło się aż 8 nowych wzorów, które nawiązują trochę do Halloween, więc...
Wbijajcie, masna promocja.
Dobra, a teraz ty możesz wylosować swój pierwszy prezent i będziesz losował go co pół godziny dzisiaj.
O, kto ma najlepszą JJ-kę Jupiterkę dziewczynę?
Jasne, że Farel. Zazdro, uwaga! Narzędzie bogów!
Narzędzie bogów! Chyba doskonale wiecie, co to jest narzędzie bogów, ponieważ jest to, moi drodzy, trytytka! I wszyscy teraz w komentarzu piszą trytytka to szefu. To jest legendarny komentarz na
Dobra.
Nigdy się nie spodziewałem, że dostanę w prezencie trytytkę.
Ubiorę się.
Dziękuję. Po prostu kocham cię.
Zaczęliśmy trochę śmiesznie. Nieźle pół godziny.
Wydaje się, że paka zdąży tak
Schowam to.
Zacznijmy teraz. Matcie chłopaka. Super, na kamery ręce.
Minęło pół godziny. Krystian karmi boi mrówki.
Teraz Tak jest. Dajemy wody do mrówków i losujemy. Coś dobrego. Masikoli. Uwaga! Kupon na sprzątanie umycie samochodu! Tak jest! Wracaj! To mi się podoba. Dziękuję. Na pewno się przyda.
Jedziemy do siebie.
My na dół idziemy.
Dobra, czas na kolejny prezent.
Dobra.
Ten dzień się nie kończy.
Ale ja czytam, ja czytam.
Ja też tak, ale wymyśl sobie.
Uwaga! 200 euro! 200 euro!
W ogóle mam ubrań, mam tą jakąś białą koszulkę.
200 euro joystick? Czujesz ty to, jak my na wakacje jedziemy za ten hajs? Skąd 200 euro? A ty zarabiasz w euro joystick gdzieś? 200 euro? To jest chyba dla ciebie. Czekaj, czekaj!
No, okej.
Masz, spróbuj 200 euro. 200 euro się podzielę z tobą, no. O.
A ja.
Dobra, 200 euro zostało rozporządzone. Lecimy dalej.
O, pieniądze ponoć nie śmierdzą, ale też nie smakują. Dziwne.
Musiałam wyjść po niego na dór, nie widziałam mnie. Krystian! W randomowych miejscach jak
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, szybko, bo zimno. I uwaga.
Dobra.
Popcorn!
Krystian jest największym fanem popcornu, ale nie
Tak jest.
Spać.
Nie zaglądam.
jest to taki zwykły popcorn. Jest to popcorn z M&M's.
Co?
O ile one tam są na górze.
Wygląda tak.
Popcorn z M&M'sami.
Smakuje tak.
Ale dobry. Żartowałam, moje to jest.
Ej, naprawdę smaczne i mega fajnie to wygląda. Spójrzcie na to.
Wiedziałam, że będzie to
O, to ma kawałki ananasu. Fajna sprawa.
Dziewczyny, jesteście już? No
Wszystkiego tak.
Nie zgadniecie, gdzie znalazłam Krystiana.
jesteśmy.
Elo? Ja sobie na drzewie aktualnie.
Dobra.
Baby, ja tam widzę, przeczytam do góry nogami.
Może być to.
Uwaga! Kupon na 3 kawy w dowolnym momencie.
Jej! To mi się podoba! Jedziemy!
Łoś. I kawusia, widzowie. W kubku Pixie Shop oczywiście.
Ej, ale to się nie liczy jako prezent dodatkowy, czy jak?
No ja.
No liczy się. Ale masz jeszcze 2 kawy do wykorzystania z tego kupona. Teraz czas na kolejny prezent.
O ja cię.
No i dwójka, uciekaj, uciekaj, bo to nie dla ciebie.
To poproszę.
500 euro! 500 euro widzowie!
Już wiem, że 500 euro.
Chciał.
Dawaj tą jagodziankę.
500 euro, widzowie!
Ej, niezłe 500, co to jest? Otwieramy, a w środku, wow, co to jest? Aha, ten deseń!
Ale idealnie się złożyło, bo akurat masz kawkę, masz czekoladkę.
Ale jeszcze sprawdzimy, czy chociaż smaczna czekoladka, bo jak ja kojarzę, to te monety zawsze miały słabą czekoladę, widzowie, pamiętacie, jak się dostawała gdzieś
Dobra, co chcecie?
Ej, to ta
tam za młodu?
No, ja bym chciała...
czekoladka kosztowała 500 euro, nie mogą być dobre.
My chcemy sok i kanapkę
To muszą być pyszne. Pachnie tak, smakuje.
z ogórkiem.
Nie no, są lepsze od tych czekoladki, to euro. 7 na 10, 7 na 10, 500 euro.
Chcesz jeszcze prezent dostać dzisiaj?
Gdzie to jest?
No tak, dzisiaj Krystian ma bardzo intensywny dzień, widzę.
Czekaj, bo teraz gram w ligę.
Nie gram, tylko prezent.
Dostanę bana na 15 minut, jak wyłączę ligę.
To wylosuj, a ja ci powiem.
Kurde, dobra.
No, ja nie mogę dać pauzy w tej grze.
Rolls, jestem największym zadymiarzem w Polsce, rozumiesz? Co nie, widzowie? Największy zadymiarz.
Czekaj, gdzie my mamy chleb, bo zapomniałam.
Można dowolnie śniadanie do łóżka. W łóżku już jestem, ale mamy wieczór, więc raczej to nie wykorzystam teraz.
No, kurczę.
To jutro będzie.
Wykorzystasz sobie jutro.
Dobra, muszę...
Kata, tosty, kawa z awokado z nowym oczkiem na to, co kiedyś robiłaś.
Hej, poszukać.
Pycha! Jak się człowiek gotuje, widzowie, to nie ma lepszej Magda Gessler niż to. Taka prawda.
Za takie komplementy możesz wylosować jeszcze jeden prezent.
Wiedziałem, że mi się uda. Kolacja z Magdą Gessler.
O ja.
Prawda, nie było takiego.
Ulubiona czekoladka.
Ulubiona czekoladka, proszę, same czekoladki.
Jaką ja mam ulubioną czekoladkę?
Miętosko.
Właśnie! Kto lubi czekoladę miętową? Zostawia łapkę w górę. Naprawdę.
Cały czas nam się te turbany ściągają.
Krystian jest akurat pod tym względem wyjątkowy. Ja na przykład lubię czarne żelki, a on lubi miętową czekoladę.
Ty lubisz anyżowe żelki po pierwsze. Po drugie, są okropne. Po trzecie, ta czekolada jest mega gruba.
<laughs> Tak jak ty po niej będziesz.
Kocham kamerę.
No dobra.
Dobra, widzimy się za pół godziny.
Jedźcie i zaraz spać.
Kurde, odpowiada!
No jeju, nie wytrzymam z tymi głupimi czapkami.
Tylko reklamy widzowie. Oglądam, bo jest mega ważne. Teraz akurat się dzieje.
Teraz to ważny jest prezent.
Jakieś nowe mrówki. Pajączek.
Uwaga, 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 uwaga.
Kurde, ile tych kart.
Głupie.
Napój Bogu!
Napój Bogu.
Już nie mamy siły do tych głupich.
Co to jest?
W sumie nie wiem, co to jest za napój, ale przypominamy etykietami, że ty bardzo lubisz, więc...
Nie dołaśnie. Nawet go nie mogę porządnie na głowę założyć.
Son Goku Ultra Ice Tea!
Chodźcie, pójdziemy spać.
Krystian jest wielkim fanem. Jeśli są to jacyś fani Dragon Balla, to napiszcie w komentarzu napój Bogu.
Nie, nie, nie.
Dobra. Oj.
Kurde, smok.
Dobra.
Zamienisz się w coś, jak to wypijesz?
Super Saiyajin 3.
Głupi, dobra.
Nie wyszło. Bo nawet mieć włosy ze jak to wyszło.
Dobra, już weźcie sobie te zdejmijcie, przebierzcie się w piżamę.
Żeby zrobić katapultę i cię strzelić w głowę. Będę robił event halloweenowy u Mrówek. To małe dynie. Proste.
Uwaga.
Złoty medal!
W tym domu jest jeden włos.
O ja, jak zwykle ja muszę zanosić.
Wręczyć ci medal. As Bobas. Ale Bobas w sumie trochę tak.
No nieźle i to jeszcze jest czekolada.
Ale no czekoladki ci na dzisiaj wystarczy. Zostaw to sobie na
Może i faktycznie. Dobra, dziękuję, fajne. Mi się podoba. As bo pas. Trzeba powiedzieć.
As bos as.
As bo pas. Jessica, trzymaj.
Dobra.
Kolejny raz.
I ubiorę się w piżamę i spać.
Uwaga. Coś bez czego.
Zgadniesz?
Dobra, to było już na koniec tej historyjki, bo ona trochę długo trwała, 20 minut. No i to będzie na koniec. Nie wiem, co jeszcze w sumie mogę powiedzieć. Sorry jeszcze w ogóle, że tak dawno nie było odcinków, bo niedługo wrzucę taki, gdzie meblowałam domek i pierwszą część tego i w ogóle to będzie trochę głupie chyba, no bo pierwsza część będzie, jakby pierwsza część będzie druga wrzucona, a ta część będzie, to jest druga część i ona będzie wrzucona pierwsza. Dobra, pa!